La Cumparsita.
Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością po raz pierwszy w tym cyklu zapraszam Państwa, chciałem powiedzieć w diabelską krainę, ale powiem bardziej, że w czarcią krainę, ponieważ gościem moim i Państwa Ewa Jeziak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Proszę Państwa, ja zawsze jestem lekko onieśmielony, jeżeli rozmawiam, a szczególnie z kimś, kto piastuje tytuł prezesa. No bo to w naszym kraju prezes to nie byle kto. No oczywiście żart żartem. Pretekstem do naszego spotkania z Ewą jest oczywiście działalność Stowarzyszenia Czart w Częstochowie, które, jeżeli Państwo nie kojarzycie, to Frytka, parady, diabłów, przeróżne historie, zresztą o tym w dalszej części rozmowy, ale zanim sobie o tych czartach częstochowskich porozmawiamy, to oczywiście to, co Państwo lubicie najbardziej, czyli przesłuchanka. No to co, zaczynamy. Częstochowianka?
Tak, Częstochowianka.
I tak z dziada pradziada?
Wiesz co, no nie do końca, dlatego że rzeczywiście moi dziadkowie tak naprawdę urodzili się i mieszkali pod Częstochową, ale de facto tak.
Mhm.
Nawet ponoć moje panieńskie nazwisko to było Makles i ponoć tutaj rodzina Maklesów w okolicy Częstochowy, a bardziej Kłobucka, ma już korzenie no, sięgające kilkuset lat. Takie doszły mnie słuchy.
Proszę, tak.
<laughs> Tak, tak.
A czy ty masz jakąś wiedzę dotyczącą swoich przodków? Czym oni się zajmowali? Co oni robili?
Wiesz co, tak naprawdę moi dziadkowie byli rolnikami mieszkającymi po prostu tak pod Częstochową, ale rzeczywiście moja rodzina jest taka długowieczna, przynajmniej od strony taty, bo mój dziadek zmarł w wieku 90 paru lat, także jako mały berbeć jeszcze miałam tak, kontakt z moim pradziadkiem.
Oho, czyli na roli. Mhm. Jeszcze pamiętasz? Nie wiem, ty jesteś społeczniczką?
Tak, tak, chyba tak mogę siebie nazwać.
Czy to tak? No bo tak, ja też tak jak gdyby cię postrzegam, bo to jest tak, że nie wszystkim się chce działać i kręci ich działanie.
Dokładnie.
Wszyscy albo upatrują działania na zasadzie dobra, ale no to mam z tego konkretne korzyści, albo no nie wiem, jakoś tak, wiesz, no to tak się na to patrzy.
Dokładnie, dokładnie.
To jest tak, że To jest tradycja rodzinna, że nie wiem, mama, tata, że w ogóle w rodzinie ludzie się udzielali społecznie jakoś?
Nie, nie, nie. Kompletnie, szczerze mówiąc, chyba odstaję od mojej rodziny pod tym względem.
No, no.
I samo mi to gdzieś tam przyszło z czasem i tak naprawdę to trochę wyniknęło z różnych przypadków, które się zadziały po prostu w moim życiu, a właściwie w mojej pracy zawodowej, bo po studiach zaczęłam pracować w Urzędzie Miasta i tam wtedy brakowało trochę ludzi, którzy by władali językiem angielskim po prostu.
Aha. Rozumiem.
I tak się zaczęła ta przygoda, taka moja międzynarodowa, ponieważ zostałam zaangażowana po prostu w różnego rodzaju europejskie projekty.
Do jakiegoś projektu. Projekt. Mhm.
Tak, i najpierw te europejskie projekty były właśnie w ramach mojej pracy w Urzędzie Miasta, ale wkrótce zrobiło się mnie i osobom, które poznałam działając i realizując te projekty, trochę za ciasno w takich urzędniczych procedurach.
Czy procedurach.
Nie wszystkie rzeczy dało się zrobić, albo nie wszystkie dało się zrobić na tyle prosto, jak chcielibyśmy tego. I właściwie stąd powstał taki pomysł, żeby założyć stowarzyszenie.
No właśnie, bo dla mnie w ogóle jest, wiesz, znaczy ja się ucieszyłem, bo no nie ukrywajmy, Częstochowa jest postrzegana jako duchowa stolica Polski i nazwa Stowarzyszenia Czart to taka trochę na przekór, oczywiście z przymrużeniem oka, ale tak.
Mhm. Tak, tak. Zdjęłam rogi i ogon, zanim tu przyszłam. <laughs>
Ale Stowarzyszenie Czart Częstochowy to już jakoś tak brzmi co najmniej prowokacyjnie, tak bym powiedział.
Słuchaj, bo to miało być nieco prowokacyjne, rzeczywiście, tak.
Miało być.
Tak naprawdę ten pomysł pojawił się około, no już kilkanaście lat temu, ale udało się go nam zrealizować dokładnie w 2010 roku.
Mhm.
I w ogóle była taka no, fajna dla mnie też historia, ponieważ byłam zaangażowana oczywiście osobiście. Tych wszystkich młodych ludzi, których mi się udało poznać <clears throat> dzięki realizacji różnych projektów, no było całe mnóstwo.
Mhm. Tak.
I część z nich była bardziej aktywna, część mniej aktywna. I z tych bardziej aktywnych, no tutaj się wyróżniał mój kolega Janek, którego poznałam, jak miał 17 lat, tak, który jest chyba bardziej rozpoznawalny jako ten, który nosi te rogi.
Brożyński. Aha.
I tak naprawdę z Jankiem i jeszcze paroma innymi osobami zaczęliśmy myśleć nad tym, jakby kontynuować te projekty, w które byliśmy po prostu osobiście zaangażowani.
No, no. Mhm.
Janek, ja wtedy zaprosiłam, robiłam taką wymianę Fire Show. To była pierwsza taka wymiana.
Mhm.
<clears throat> Nie wiedziałam, na co się pisze tak naprawdę. To wiesz, to jest taki network, to jest taka sieć. Gdzieś tam kogoś poznajesz po drodze, ktoś cię wciąga i to wszystko się tak po prostu toczy.
Mhm.
Tak jak mówię, czasem trochę przypadkiem.
I tak właśnie przez przypadek zaprosiłam do Częstochowy różne grupy, które robiły fire show. I zrobiliśmy wtedy na Placu Biegańskiego ten pokaz tańca z ogniem.
Mhm.
Okazało się, że no, takie miałam szczęście, że trafiłam na super profesjonalnych ludzi, którzy przyjechali.
Tam jest gdzieś w tym wszystkim Katalonia, prawda? Czy Barcelona, bo tam Janek osiadł i...
No właśnie o to chodzi. Tak, ja dokładnie tak. Tam Janek ostatecznie osiadł i to było jeszcze przed tym 2010 rokiem.
Mhm.
Przyjechały różne grupy, przyjechali ludzie z Włoch, z Hiszpanii. Już nie pamiętam teraz jeszcze, jakie były kraje zaangażowane, ale <clears throat> między innymi właśnie przyjechali ci ludzie spod Barcelony, z Katalonii i oni no, reprezentowali sobą po prostu światowy poziom.
No, no, no. Mhm.
No, to było fantastyczne.
Przepraszam. Mhm. Ale no,
To, co zrobili wtedy na Placu Biegańskiego, myślę, że nikt tego wcześniej w Częstochowie nie widział.
nie zrobił. Mhm.
I chyba już <laughs> potem nie udało nam się dorównać, bo jakby, wiesz, też było, tam było chyba z 50 czy 60 osób, to było niesamowite i te efekty były niesamowite.
Mhm.
I stąd się wziął ten diabeł, ponieważ Katalończycy nosili te tradycyjne diabelskie stroje, rogi, ogony, widły i tak dalej.
Tak, tak, mają te święto i tak, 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 tak. Mhm. Znaczy, jeżeli ktoś z Państwa swego czasu, bo na razie to jest historia, uczestniczył w paradzie, która otwierała festiwal Frytka Off, to no, tą paradę prowadziły czarty i bardzo charakterystyczne kostiumy z bardzo grubego materiału, bo chodziło o bezpieczeństwo, że ten ogień, te iskry lecą, chodzi o okulary, gogle, żeby nie zrobić sobie krzywdy, to rzeczywiście było bardzo, bardzo widowiskowe.
Zgadza się. Dokładnie. I tak, zdecydowanie.
Ale ja wiem jedną rzecz, no bo tak, rozmawiałem rok temu z Jankiem, jak w wakacje zawitał do Częstochowy.
Mhm.
Ostatnio rozmawiałem z Arturem Harym, który notabene polecił ciebie i powiedział, że koniecznie z tobą trzeba rozmawiać.
Tak, zgadza się.
Także dziękujemy Haremu za nominację.
Miło mi. Dziękujemy.
No ale powiedział mi jedną rzecz, że to stowarzyszenie przynajmniej na początku swojej działalności było stowarzyszeniem, które było bardzo na zewnątrz widowiskowe, no choćby przez te fire showy.
Tak.
Ale wiem, że mimo tego, że no, tych parad i tych popisów ogniem od jakiegoś czasu nie ma, to że stowarzyszenie cały czas działa i cały czas realizuje jakieś projekty.
Mhm.
Ja wiem, że tych projektów nie wiem ile jest i mogłabyś mówić 2 godziny na ten temat, no jak nie 3.
Myślę, że co najmniej. <laughs> Dokładnie.
Natomiast jeżeli byś tak w 3, 4 zdaniach sprecyzowała, czym się obecnie zajmujecie, to co to jest?
Dobra, już mówię. To będę mogła, odpowiadając na to pytanie, nawiązać jeszcze do poprzedniego wątku.
No,
Diabły, tak? Bo jakby Katalończycy rzeczywiście byli przebrani za te diabły i to mocno zafascynowali dużą, dużą część naszej polskiej grupy, między innymi.
tak. Mhm.
Więc jakby utrzymywaliśmy cały czas kontakt z tymi Katalończykami i też część właśnie osób, które wtedy brały udział w wymianie, co roku jeździła do Katalonii właśnie na tą imprezę, którą oni organizowali.
Prezes, tak.
I kiedy, jak już mówiłam, trochę się nam zrobiło za ciasno i potrzebowaliśmy właśnie tej takiej nieformalnej możliwości zorganizowania i wymian młodzieży i różnych innych akcji, które ja wcześniej organizowałam, to powstał pomysł stowarzyszenia.
No, no.
I nazwa Czart to tak naprawdę jest CZ-Art.
Tak.
Więc to miało być coś, co łączy, tak, co łączy różne wątki i miasto, i trochę sztuki, i szeroko pojętej tak naprawdę, ale za tym wszystkim ciągle stała edukacja nieformalna, bo ja tak naprawdę wyrosłam z tych klimatów i to wcześniej robiłam, więc nie wyobrażałam sobie, żebyśmy mieli totalnie się przestawić tylko i wyłącznie na organizowanie Fire Show w Częstochowie, bo ciągle ta strona edukacyjna była dla mnie bardzo ważna.
Czyli artystyczna Częstochowa. Miasto z artyzmem. Mhm. Mhm. Tak. Ważne.
Więc pełna nazwa naszego stowarzyszenia to Stowarzyszenie Wspierania Działań Młodzieży Czart.
Mhm.
I taką mieliśmy ideę, taki pomysł, żeby w ramach tego stowarzyszenia można było realizować różnorakie wątki, zajmować się różną tematyką, taką, która gra w duszy różnych młodych ludzi, którzy chcieliby z nami związać choćby część swojego życia.
No ale co robicie na obecną chwilę? Te projekty na czym polegają?
Wiesz co, robiliśmy bardzo dużo i cały czas kontynuujemy projekty z udziałem młodzieży głównie, bo naszą misją jest wspieranie działań młodzieży i pracujemy z młodzieżą.
Mhm. Mhm.
Ostatnie 5-6 lat tak naprawdę bardzo mocno rozwijaliśmy edukację globalną. Robiliśmy to we współpracy i w partnerstwie z kilkoma szkołami w Częstochowie. Mamy taką swoją sieć.
Mhm. Ale to jest ekologia jakaś, szeroko rozumiana?
To jest też ekologia, ale zrównoważony rozwój i edukacja globalna, to jest, teraz to się mocno już również w mediach pojawia, ale takie wątki dotyczące nie tylko ekologii, ale też społeczne, czyli na przykład tolerancja, walka z rasizmem, to są wszystko wątki, które są mocno związane z budowaniem takiego właśnie społeczeństwa obywatelskiego, takiego zrównoważonego społeczeństwa, w którym każdy ma miejsce dla siebie.
Mhm. Mhm. Super. Mhm.
Ale to też są wątki gospodarcze, czyli to, co wybierasz, kiedy idziesz do sklepu, co kupujesz, nie wiem, czy zabierasz swoją torbę, czy zabierasz plastikową torbę ze sklepu, segregowanie śmieci, które już jest wałkowane od wielu, wielu lat tak naprawdę w Polsce.
O proszę. Tak. Super. No ale powiem, czekaj, przepraszam, że cię przerywam, bo jest bardzo pięknie, ale to jest tak, że ty pożegnałaś się z urzędem jako urzędniczka?
No. Nie, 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 pracuję nadal.
Nie.
To jest takie moje źródło utrzymania i
Czyli idzie dwutorowo. Aha, tak, plecy zabezpieczone, a tu sobie działamy.
główna praca, tak, a tutaj sobie działamy i realizujemy to, co akurat co się przydarzy, albo to, co chcemy, jakie są możliwości.
Super. Mhm. Ale powiedz mi jedną rzecz, bo tak, ktoś będzie oglądał tą rozmowę z młodych ludzi, no bo ja bym też chciał w jakiś sposób, to co, no rozumiem, że jest strona stowarzyszenia, jeżeli ktoś chciałby z wami działać, czy uczestniczyć, czy jako wolontariusz, czy coś, to rozumiem, że może się zgłosić i że te drzwi są otwarte cały czas.
Mhm. Jak najbardziej, jak najbardziej. Jak najbardziej. Zapraszamy wolontariuszy. Mamy wolontariuszy, którzy działają z różnych pobudek. Czasem są to po prostu uczniowie, którzy chcą mieć wolontariat na świadectwie, a czasem są to osoby, które po prostu mają swój własny plan na działanie.
Tak.
Pamiętam, że kiedyś była dziewczyna, która koniecznie chciała zrobić na przykład szkolenie z pierwszej pomocy. Wiesz, no, totalnie nieczartowy temat, z którym nie mieliśmy do czynienia, ale potrzebowała takiego wsparcia organizacyjnego, bo mogła wystąpić o dotację, o jakiś tam grant.
Mhm. No, no. Mhm.
Także zapraszamy wszystkie osoby tak naprawdę, które mają jakiś tam swój pomysł na działanie, a potrzebują wsparcia organizacyjnego, jakiegoś doświadczenia, doradzenia, czy choćby regonu, żeby wystąpić z wnioskiem o dotację.
Mhm. Mhm.
Aktualnie mieliśmy bodajże w maju czy w czerwcu ogłosiliśmy na przykład nabór dla kolejnych wolontariuszy, bo zaczynamy nowy projekt dotyczący mowy nienawiści i ogłosiliśmy tak, rekrutację dla takich osób.
Ludzi, tak, super. Ale to jest tak, że są jakieś bariery wiekowe?
Nie, tak naprawdę nie ma żadnych barier wiekowych.
Nie ma, nie ma. Dobra. Czarty zamykamy, trochę poplotkujemy.
No dobra.
Jesteś zaproszona przez znajomych na kolację
Mhm.
i załóżmy, może nie do knajpy, w domu się to odbywa. Co sprawiłoby ci frajdę, co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś powiedziała, o kurczę, ale mi sprawili przyjemność, jak ja to lubię jeść.
Kurczę.
Co by to powinno być?
Słuchaj, ja w ogóle lubię niespodzianki.
Tak?
<laughs> Fajnie by było, jak gdyby to było coś, czego się właśnie nie spodziewam. Ja w ogóle przez te wszystkie podróże, bo tak naprawdę zjeździłam dzięki tym projektom europejskim całą Europę, to chyba najbardziej pokochałam kuchnię włoską.
No, no.
Może to nie jest zbyt oryginalne, ale nie, nie pizza, słuchaj, nie lasagna, bo nam się kojarzy właśnie włoska kuchnia wyłącznie z pizzą, lasagną i tak dalej, ale to absolutnie nie jest to, bo kiedy jesteś we Włoszech, to po prostu dostajesz takie rzeczy, o których ci się nie śniło.
Tak. Nie, wszyscy mówią, że pizza, lasagna i pasta, nie, makarony. No. Mm. Nigdy ten
Więc tak, gdyby ktoś pomyszkował w internecie i coś fajnego z kuchni włoskiej, nieoczywistego przygotował, to myślę, żeby mi to bardzo smakowało.
takiego przygotowania.
Ale tak ogólnie to
Muzyka.
nie mam jakichś preferencji większych.
Czy muzyka odgrywa jakąś rolę w twoim życiu, czy jest tylko gdzieś takim jakimś dodatkiem?
Wiesz co, ja bardzo lubię muzykę i słucham, aczkolwiek z czasem to się, wiesz, trochę zmieniło, tak, i słucham tego coraz mniej.
Coraz mniej. No ale jeżeli byś miała wymienić trzy zespoły albo trzech wykonawców, takich, których lubisz słuchać, których Którzy jakiś wpłynęli na ciebie, to
Nie, ostatnio chyba nie mam już takich bardziej, bardzo, bardzo ulubionych, których mogłabym wymienić, ale myślę, że w muzykę soul gdzieś bym poszła, w tą.
że no, ale soul, czyli takie ciepłolubna, <laughs> południowe, ale południowe historie.
Tak, ja jestem mimo wszystko czarty, ale mimo wszystko jestem spokojną osobą i właśnie lubię też, zdecydowanie, zdecydowanie.
No to fajnie. Kolejne bardzo ważne pytanie, żelazne, które zawsze pada w tym cyklu i brzmi następująco.
Okej.
Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty postrzegasz to miasto?
Ja Częstochowę lubię.
Mhm.
Tak naprawdę poza jakimiś krótkimi epizodami trwającymi nie dłużej niż parę miesięcy, to mieszkam rzeczywiście cały czas w Częstochowie i pamiętam, że jako młoda osoba niekoniecznie miałam dobre nastawienie i właśnie myślałam o tym, że nie, to Częstochowa jest fe i lepiej stąd wyjechać, ale jako już osoba dorosła mieszkająca w Częstochowie mnie odpowiada chyba i wielkość Częstochowy, trochę brakuje mi tej aktywności może jeszcze, wiesz, żeby tutaj coś więcej się działo, ale ja bardzo lubię Częstochowę, tak, lubię tu mieszkać.
Mhm. Mhm. Lubisz. No to fajnie. Większość osób lubi, choć znajdują się tacy, którzy narzekają, że jednak pada często, że piękne miasto z niewykorzystanym potencjałem. O, taki, że to miasto ma takie...
No, być może. Ja nie lubię narzekać i w ogóle też staram się nie oceniać, a już szczególnie negatywnie, więc jak najbardziej na tak.
No więc właśnie. Ja mam kolegę, z którym jak się spotykam, to zamiast powiedzieć cześć albo dzień dobry, to mówi nie jest dobrze. Nie jest dobrze.
<laughs> Słuchaj, to nie jest tak, że ja jestem osobą nienarzekającą, bo mój mąż to by powiedział, że to jest w ogóle nieprawda.
<laughs> No.
Ale myślę sobie, że jakby o rzeczach, o których decyduję, no to tutaj mogę sobie ponarzekać, coś tam spróbować zmienić, a tych pewnych rzeczy, których nie potrafię zmienić albo na które nie do końca mam wpływ, nie na całość, staram się dostrzegać pozytywy.
Dobra. Mhm. No to super. Ja zawsze na koniec proszę swoich rozmówców o nominowanie kogoś do kolejnej rozmowy. Czy ty byłabyś w stanie mi zaproponować kogoś, z kim nie rozmawiałem, a z kim uważasz, że fajnie byłoby pogadać i pokazać, że coś fajnego robi?
Słuchaj, no myślałam o tym wcześniej, przed naszym spotkaniem i chciałabym nominować Łukasza Suskiewicza, który, zapisz sobie, który jest częstochowskim pisarzem.
Mhm. Już zapisuję. Łukasz
I mógłby Ci opowiedzieć, skoro zapisujesz, nie rozmawiałeś, no i mógłby Ci opowiedzieć też pewnie wiele zaskakujących historii.
Suskiewicz. Mhm. Mhm. No to super. Czego Ewuniu życzyć już tak na koniec dla ciebie?
Słuchaj, no nie wiem, chyba żeby lato trwało wiecznie, wszyscy byli uśmiechnięci i tyle.
I żebyś zawsze na kolację była zaskakiwana <laughs> frykasami z kuchni włoskiej.
<laughs> Właśnie. Z kuchni włoskiej.
Dobrze, to tego życzę. Zdrowia przede wszystkim, a radości na co dzień, niech się wiedzie.
Dzięki bardzo.
A jeszcze chciałam powiedzieć, kończąc, bo też mówiłeś a propos zdrowia, przypomniałam, przecież mamy pandemię już od 2 lat de facto, bo mówiłeś, że czarty, fire show i tak dalej.
No. Tak.
Myślę, że to będzie kontynuowane, tylko przez ostatnie 2 lata po prostu pandemia
No ja, wiesz co, cały czas czekam i tak samo Frytka się nie odbyła i pewne rzeczy, tak, tak, ale mam nadzieję, że to jakoś przetrzymamy i wróci normalność.
uniemożliwiła to, dokładnie. Też taką mam nadzieję.
No, bardzo bym sobie życzył. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa bez kozery prezes Stowarzyszenia 3 Myślnik Art, czytane Czart, stowarzyszenie, które wspiera młodych w różnych działaniach. Także jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę podziałać czy zapoznać się, to zapraszamy w internecie, proszę troszeczkę pogrzebać. Oczywiście panią prezes jest pani Ewa Jeziak, która lubi, tak jak już powiedziałem, kuchnię włoską, muzykę soulową, no i bardzo dobrze zna język angielski. <laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki serdeczne, było bardzo miło.
Machamy tutaj. Kochani, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy Was.
Do zobaczenia.
Pa, pa!